Hejo, tu Deniu. Jak widzicie, zostało 40 minut do końca baneru Silver Wolf, no i dosłownie last minute postanowiłem jednak ją przywołać. Bo jak widzicie, mam mało zebranych przywołań, ale mam 43 pity, więc powinno wystarczyć. Ogólnie to się zastanawiałem, czy jednak jej nie skipnąć, bo mało się jej używa teraz. Natomiast pomyślałem sobie, że nie będę zważał na metę i po prostu przywołam sobie postać, którą lubię. A co więcej, twórcy zapowiedzieli buffy dla starych postaci, więc ona może dostać jakieś. Ale nawet jeśli nie, to ważniejsze jest polowanie postaci, które się lubi, niż tych najsilniejszych. No bo polowanie po prostu dla mety to jest błędne koło, żeby, wiecie, nadążyć za metą, żeby móc zdobyć więcej materiału, by polować więcej postaci pod metę. A tak to przynajmniej mam Gamer Girl. <laughs> O, jest pięciogwiazdkowa? Silver Wolf, please! Nikt cię nie poluje w 25. Więc chociaż chodzi do mnie. Mam Nintendo Switch. <laughs> I przyszła na Nintendo. <laughs> Będziemy gaming buddies. Dobra, akurat jako, że to była decyzja last minute, to nie mam żadnych materiałów przygotowanych dla niej, więc nie pokażę jej w akcji w tym filmie. No, mógłbym niby w Divergent Universe, ale to się trochę mija z celem. Bo tam i tak by mnie kierowały Equation i różne inne blessingi. Natomiast mam już pomysł na showcase z nią, ale to później, a na razie dzięki za oglądanie i do następnego. Pa pa!